Się trochę w tym rozwoju zakochałeś.
Zakochałem się z wzajemnością, <laughs> można powiedzieć, bo faktycznie, tak jak teraz by spojrzeć na to moje życie, no to, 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 to były zgliszcza. Faktycznie były zgliszcza i relacje były popsute i z rodziną, i, i ze znajomymi. Bo miałem bardzo dużo takich płytkich relacji, które były oparte tylko i wyłącznie na alkoholu, na używkach weekendowych.
No dobrze, jak zmieniłeś swoje życie, to poszedłeś w niezły biznes.
Tak, no zawsze chciałem być przedsiębiorcą i, i postanowiłem, że przez jakiś czas będę uczył się pracować dla innych, a później otworzę swój biznes. Tak, no zawsze chciałem być przedsiębiorcą i, i postanowiłem, że przez jakiś czas będę uczył się pracować dla innych, a później otworzę swój biznes. Nigdy nie wiedziałem, co to jest, ale pamiętam, że kiedy miałem kilkanaście lat i nawet mama pytała mnie, co będę robił w życiu, to ja mówiłem, że będę budował firmy, później je naprawiał i sprzedawał. No i, i, i tak wtedy jeszcze nie było pojęcia startupów, <laughs> natomiast, natomiast dzisiaj już jest i na tym rynku startupowym faktycznie byłem. Po zmianie mindsetu, mentalu i po układaniu sobie w głowie stwierdziłem, że pora zacząć biznes.